Dzień dobry, Anna Piotrowska. W dzisiejszym wydaniu informacji z Płocka. Konfederacja o bezpieczeństwie w Płocku. Promocja książki. A na koniec remis Wisły Płock. Lokalne struktury Konfederacji alarmują. Statystyki dotyczące przestępczości w Płocku są niepokojące. Udział obcokrajowców w statystykach przestępstw wynosi około 25%. Potrzebne są działania.
Lokalne struktury Konfederacji zorganizowały konferencję prasową. Pod siedzibą Komendy Miejskiej Policji w Płocku mówiono o przepisach, a konkretnie o wzroście przestępczości w Płocku w latach 2015-2022. Jak podkreślano, udział obcokrajowców w statystykach przestępstw wynosi około 25%.
Lata 2015-17 widzimy, że obcokrajowcy w Płocku popełniają bardzo dużą liczbę przestępstw. Jest to 25% średnio oczywiście tych, które były w ogóle popełnione w Płocku, a od 2018 roku to wszystko maleje praktycznie do zera. 0,5% w 2018 roku. Uważamy, że coś się dzieje z tymi statystykami.
Jak przekonują politycy, wzrost przestępczości z udziałem obcokrajowców jest bardzo duży, zważywszy, że jeszcze w tamtym czasie imigranci stanowili stosunkowo niewielki odsetek mieszkańców Płocka. Działacze pytają, dlaczego nie weryfikuje się tego, jacy ludzie przybywają do Polski i Płocka.
Nam też nie zależy na tym, żeby wskazywać i wytykać palcem konkretną narodowość. Chodzi nam po prostu o to, żebyśmy wiedzieli, czy my w Płocku mamy faktycznie problem z przestępczością wśród obcokrajowców i co będzie robione w tym celu, aby ją zwalczać.
Konfederacja przekonuje, że będzie przyglądać się tej sprawie. Wkrótce opublikuje też dane dotyczące przestępstw za poszczególne lata.
W ostatnich dniach marca w Muzeum Żydów Mazowieckich odbyło się premierowe spotkanie autorskie z Rafałem Kowalskim. Jego tematyką była książka Iluj, genialny młodzieniec.
W Płockim Muzeum Żydów Mazowieckich odbyła się promocja kolejnej książki doktora Rafała Kowalskiego. Autor od lat bada dzieje Żydów, szczególnie tych związanych z Płockiem. Najnowsza publikacja Iluj Genialny Młodzieniec jest niezwykła. Dlaczego?
W tej książce głównymi bohaterami są dwaj główni bohaterowie, z którymi nie miałem szansy porozmawiać, ponieważ zmarli wiele lat wcześniej.
A jaka jest to książka?
Forma reportażu, to znaczy ja staram się tę książkę moje pisać, bo uwielbiam reportaż i tę formę właśnie przekazu słownego historii poszczególnych. A więc to też w sumie jest reportaż historyczny bardziej, ale reportaż. No mam nadzieję, że Państwo podzielicie no, moje słowa, jeśli przeczytacie tę książkę. Więc tutaj starałem się iść tym tropem, ponieważ uważam, że to jest świetna forma oddania jakiejś sytuacji, jakiejś opowieści właśnie, czy się dzieje w przeszłości, czy w teraźniejszości.
Iluj, genialny młodzieniec to historia łącząca kilka wieków, miast, profesorów i noblistę. Autor chce przypomnieć historię i kulturę społeczności żydowskiej, tym razem tę zapomnianą. Znów mnie zawołali z niepamięci, mówi autor, opisując swoją publikację.
Wisła Płock zremisowała u siebie. Nafciarze walczyli w Płocku z Radomiakiem Radom. Spotkanie zakończyło się 1-1.
Podział punktów w Płocku. Piłkarze nożni Wisły Płock zremisowali z Radomiakiem Radom 1-1. To nafciarze jako pierwsi stracili bramkę i gonili wynik. Gol na wagę punktu zdobył Łukasz Sekulski, który potrzebował na to 4 minut. Piłkarz wszedł na boisko w 65. minucie meczu. Jak skomentował Paweł Stanio, trener Wisły Płock, o końcowym rezultacie i wyniku zadecydowała nie najlepsza postawa w pierwszej połowie.
Myślę, że w pierwszej połowie sme mieli tam dwa, trzy słabsze członki, które nam jakby nie pracowali tak, jak sme oczekiwali. I było to takie troszeczkę nerwowe. Myślę, że w drugiej połowie troszeczkę lepiej to zaczęło wyglądać. Wiadomo, że po bramce było ciężko, ale myślę, że właśnie ta wiara w to, że chcemy z tym meczem jeszcze coś zrobić i dostaliśmy się właśnie po tej bramce do lepszego spotkania, gdzie sme już lepiej grali. No i w końcówce to już było na dwie strony, kto kogo trafi.
Szkoleniowiec nafciarzy przekonuje jednak, że wynik do końca był otwarty.
My też sme tam mieli, myślę, że dwie dobre okazje na strzelenie bramki, także uważam z perspektywy całego meczu, że ten remis jest dla obydwie strony, myślę, że okej. Trzeba się dobrze przygotować na następny mecz, w którym myślę, że będziemy grać lepiej, bo właśnie ten to mecz nam dał wiarę w to, że szczególnie ta druga połowa, że jesteśmy w stanie narzucać warunki gry.
Kolejny mecz Wisła Płock rozegra w sobotę 8 kwietnia o 12:30. Do Płocka przyjedzie ekipa Zagłębia Lubin.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję i zapraszam na kolejny serwis informacyjny już w środę. Do zobaczenia!